Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Konferencja prasowa tuż przed galą Prime Show M M A jest ze mną Sobota. Witam cię serdecznie.
Dobry wieczór.
Powiedz mi, bo tu się działo tak naprawdę wszystkie kamery, wszystkie mm, wzrok, cały, cała gala zwrócona była na aferę. Co się stało? Powiedz, co to za afera?
Co, no nie wiem, przyszedł jakiś wielkolud i stwierdził, że go obrażałem w internecie, gdzie pierwszy raz widziałem jego twarz na oczy i tak nie wiem, kim był, ani jak się nazywa, ani skąd jest. E, więc e, najpierw zaczął od tego, że mnie objął i chciał wziąć na bok na rozmowę e, i nagle mnie uderzył, potem e, ja mu oddałem, rozdzielili nas e, i generalnie ja się pytam, co, o co jest grane, o co kurwa chodzi? E, i on mi mówi, że obrażałem go w internecie. Ja mówię, stary, ja cię nie znam, pierwszy raz cię na oczy widzę, jak mogłem cię obrażać, jak nie wiem, kim jesteś. Także no jakaś pomyłka albo próba zwrócenia na siebie uwagi i próba może wejścia do tego świata e, freak fightów, no bo spory facet, więc, y, więc chyba trenujący coś.
Mhm. Ale ostra była tam wymiana słów, ale też widzę, że chyba ciosy, bo krew e, na twoim uchu jest.
No tak, uderzył mnie znienacka, więc rozciął mi ucho po prostu.
Em, chciałbyś mu dołożyć w oktagonie?
Wiesz co, no jak widziałaś, był to facet wielkości y, tego faceta.
Duży.
Bardzo duży, no jeżeli musiałbym się na to przygotować, no ja mogę, chętnie bym go uderzył czym innym, też znienacka na przykład, nie?
Mhm.
To by było fair play wtedy, także.
Ale widziałam, ta, że tam też dziewczyna była zamieszana w tę całą aferę.
No, wiesz co, no widzisz, no ludzie po prostu zrobią wszystko, dla, żeby zwrócić na siebie uwagę.
Och- dwóch ochroniarzy ją otrzymało.
No niestety najlepsze zwrócenie na siebie uwagi to wulgaryzmy i agresja, no. Widocznie jeszcze nie mają dzieci do wychowania i, i tyle im wystarczy.
Mhm. Powiedz mi, jak odnajdujesz się w świecie freak fightów?
No właśnie jakby jest to dość trudne dla mnie, dlatego że kurde, ja nie jestem znany z tego, że jestem znany, tylko no coś tam sobie w tym życiu wypracowałem i te krzyki, te wulgaryzmy, to wszystko, no to jest rzecz, z której ja odchodzę i chciałbym, <laughs> wiesz, przekazywać jednak, dawać inny przekaz, lepszy. E, też mam dziecko, więc to dziecko prawdopodobnie o tej godzinie jeszcze oglądało to wszystko. No i nie chciałbym, żeby widział tatę w sytuacji, jak sobie z kimś tam ubliża, czy tam używa słów wulgary, wulgarnych. Ja używam słów wulgarnych i zdarza mi się i przy dziecku, ale wtedy wrzucamy e, złotówkę do jego puszki, więc to wiesz.
Złotóweczka, no to może czas podwyższyć na stówkę, to wtedy będzie mniej wulgaryzmów.
Wiesz co, ta złotóweczka wystarczyła, bo jak, bo jak się okazało, jak zaczęliśmy to robić, to okazało się, że faktycznie dzieciak uzbierał bardzo dużą kwotę w bardzo krótkim czasie i, i to też wystarczyło, żeby nas wychować po prostu w domu.
Michał, e, będzie konflikt, jest konflikt z e, przeciwnikiem, będą, e, będzie trash talk.
Wiesz co, nie wiem, ja nie znam Push Barbera, więc nic o nim nie wiem, jakby nie zrobił mi żadnej krzywdy i tak jak mówię, nie mam takiej potrzeby, żeby go obrażać, czy szukać właśnie takiego konfliktu na siłę.
Myślę, że fajnie to można wszystko zrobić w oktagonie. Ja bym skupił się, chciał skupić na tym, nie? Wiesz, no bardzo poświęciłem się przygotowaniom. Nie robiłem tego po prostu od tak sobie tam czy pięć, czy siedem jednostek treningowych w tygodniu, tylko tego było dwa razy więcej. No, dwa treningi dziennie przez sześć dni w tygodniu pod okiem profesjonalistów, więc jakby naprawdę oddałem temu życie, poświęciłem czas z rodziną, poświęciłem czas, który mam dla muzyki swojej, więc chciałbym po prostu to przygotowanie sprawdzić w oktagonie.
Mhm. Stójka czy parter?
Ja wolę parter, ale teraz, teraz <laughs> widzisz, no ja z żoną uwielbiamy parter, nie? Mamy w domu mat...
Ale nie to miałam na myśli.
Nie, ale ja, ja też nie, w domu, <laughs> chociaż może trochę. W domu mamy, w domu udało nam się skołować matę i jeżeli nie możemy przyjść do jiu-jitsu, to jiu-jitsu czasami przychodzi do nas.
Troszeczkę. Trenujesz z żoną?
Ta.